No, dziesięć minut deszczu. U. No, dziesięć minut deszczu. Porządnego. Wszystko z góry leci. Kuźwa. Jeszcze tam. Właśnie akurat. O, prosto na choinicę. Kurwa. Tam był plan, żeby dziś wjechać już agregatem. W sumie jest niedziela, ale... No tutaj chciałem już jeszcze pod ogórka zrobić. Mhm. Se pojechałem. Żeby tylko nie wymyło ziarek. Tutaj nasion z buraczka. Tam leje, słychać. No. Wody przybywa. No, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dziś piętnastego lipca. No i co? piętnastego lipca. Sprawdzimy sobie, jak tutaj wygląda marchew. A marchew wygląda obiecująco fajnie, jak na wczesny zbiór. No to podejrzewam, że gdzieś chyba w sierpniu będziemy już ją atakować. Także no tak to wygląda. Cebula też za niedługo już powinna schodzić. Tak sobie jeszcze krążę koło ziemniaków, bo jeszcze mam trochę tej mocnej azofoski. I nie wiadomo, czy, by, czy nie wjadę tutaj jeszcze z taką malutką daweczką, już taką, taką tyci, tyci, żeby podgonić jeszcze. No zobaczymy, co to tu by dało. Trochę ziemniaki, jak są, nie są przykryte dobrze. O, to już takie coś się dzieje. No dobra, jeden tam na kilka to tam może być. E, mamy tutaj buraczka po mm, tym czosnku dosiewanym równo e, z tymi. Chyba dzień opóźnienia. No i tak, dużo tu jest liści od ciula, ale buraczek jeszcze nie jest taki gotowy. Gdzieś podejrzewam dwa tygodnie tutaj maks do końca lipca. Jednak co późniejszy siew, to późniejszy siew. I się gdzieś tam, o, po, powoli dopiero zaczyna robić. Także u mnie jest tak, że jeden buraczek drugi <clears throat> goni drugiego. W tych tak samo, chociaż tych tu już tu coś tu przerywałem. I chyba tutaj też już coś można zerwać. Jakby nie patrzeć, tak już można coś zrywać. Że no, no tak to ładnie wygląda.
Bób też już powoli, powoli tutaj dochodzi. Eee, troszeczkę w tym roku słabo z fasolą i z e, po prostu e, z ogórkiem, tak? Co niektórzy zaczynają z biały, u nas, u nas jeszcze nic. U nas jeszcze są małe kikuty. O, teraz troszeczkę tej wody dostało. O, gdzieś tu taki jakiś mały się zaczyna robić. O, nie ma tego za dużo. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Taki sezon. Był plan, żeby jeszcze posiać yy, buraczka właśnie tutaj, bo znowu się <laughs> miejsce zwolniło. Zrobić bezorkowo, bo tylko, znaczy tylko. Głównie chodzi o to, żeby tą podeszwę płużną w tym roku jak najbardziej zbić, ale czy mi się to uda? Nie wiem, zobaczymy, będę próbował. Mam już kilka takich wstępnych planów, co tu zrobić. No i nie ukrywam, przydałby się duży głębosz z dużym ciągnikiem. Mm, zauważyłem, że tak jak padało ostatnio, to ta woda, wszystko uciekało z góry na dół. Uciekała ta woda, więc e, no musi być to zrobione, musi. Naprawdę w tym roku już teraz musi. Może uda się to glebogryzarką na kilka razy przejechać, czy kilka razy trzydzieści centów i drugi raz trzydzieści, chociaż to jest moim zdaniem marnowanie paliwa. No ale co tu będzie, to nie wiem. Co to będzie, to nie wiem. Zobaczymy, jak to się po prostu e, wszystko potoczy, tak? Także no, troszeczkę powinno tutaj ziemniaków dać. Co prawda w tym roku zachwaszczenia dużego nie ma. Na razie. Spróbuję jeszcze przejść się, wyrwać tam co jest w oddali. No, co niektóre dopiero zaczynają kwitnąć, także myślę, że tu jeszcze można wjechać spokojnie z nawozem. Ale zobaczymy, jak to, to będzie wyglądać. Gdzie w, w tym roku nie było dużego mrozu, to papryka jest fajna. Tutaj była sadzona po tych mrozach, ale no i tak jakieś tam mrozy jeszcze przyszły, ją wyhamowały. No troszeczkę będzie, jedno pole mamy też działkę taką tutaj, o, zobaczcie. No jest tu trochę tego. Widać takie Wy to widzicie na kamerze, tu jest dużo chwastów. Ja to widzę inaczej troszeczkę. Chwasty zawsze były i będą. No ale teraz przeważnie codziennie pada, więc no nie ma sensu, żeby tego wyrywać. Wszystko mokre, klejące się. I zobaczcie, tam gdzie było tak przykryte, to jest ładniejsza ta papryka, a gdzie nie była przykryta, no to jest mała. No i są miejsca takie, że w ogóle nie ma. Tu powinny być papryki, papryki nie ma. Taki rok, taki sezon. Nie wszędzie tak jest. A tutaj dosyć ładnie wygląda po tym czosnku. No. Tak tu chodzę po tej kapuście. No, za dobrze to nie wygląda, chociaż jest troszeczkę, widzę, poprawa nawet. Ale trzeba będzie wjechać jeszcze tutaj z opryskiem na mszycę, bo coś, coś jest popękana za dużo. I trzeba to zrobić jak najszybciej. Buraczek tutaj bezorkowo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu jest dosyć dużo wody popadało. Także czy w ogóle wyjdzie, tego nikt nie wie. No ale zobaczymy. Jestem w nadziei, że wyjdzie. Dopiero będzie czwartek tydzień. No, siew na poprzeczniaku jest najgorszy. I tak jest właśnie w tym roku też. Tu miała być kukurydza. Kukurydzy w tym roku mam tylko tyle. A miał być cały poprzeczniak obsiany. <laughs> Wyszło tak, że oficjalnie jest tu papryka. No, przesiewałem tą kukurydzę. No ale papryka też, widzicie, są takie e, po prostu jakby, no nie ma. Nie ma tej papryki. Są miejsca, że nie ma. I tutaj w te miejsca chyba jeszcze posiejemy, posieję bób, bo mam tam trochę. Gdzieś ten bób już trzeba ulukować. A tutaj jak zejdzie bób, czuję, że chyba do tego tygodnia, do końca tego tygodnia powinien zejść. Swoją drogą zapraszam, jeżeli ktoś chce, bo jeszcze trochę tego jest. Trochę tego jest i dosyć no ładnie w tym roku daje bób. Nie mogę powiedzieć, że nie. No i tutaj bezorkowo po tym miał być, po burakach bób, ale czy mi się to uda? Nie wiem, bo zobaczcie, buraki jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę potrzebują, żeby dojść. Ogólnie tu u góry jest jakoś dziwnie. Więcej jest wysiane i ten burak nie ma gdzie się za bardzo skrzewić. No tu już na dole już bym mógł orać, tu dotąd zaorać i jechać Wyrzucić ten bób i orać. A zobaczymy. Dopiero mamy wtorek. Jak to się przy końcu tygodnia tam klientów mam na bób, to zobaczymy, jak to się wszystko roztero. Ale tutaj buraczek już jest chyba duży. Tak, jest duży. No czekamy, dostały tej wody i teraz one, zanim się napiją, to też trochę minie. Trochę ciepła i powinny być gotowe już. Także piętnastego lipiec i tak to obecnie wygląda. Jedynie cieszy mnie to, cieszy, nie cieszy, że mam posiane te buraczki tam, ale czy one wyjdą po takiej dawce deszczu, czy nie będą przyklepane? No nic, modlę się, żeby tak nie było.